Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest kolejny odcinek serii Tomb Raider i wbijamy się już od razu do grobowca, pod którym skończyłem poprzedni odcinek. No i zobaczymy, co tutaj się ciekawego wydarzy. Oprócz tego, że już na wejściu jest jakiś malutki skarb.
Tego używali skrybowie na dworze królewskim w Chinach.
Kałamarz. Dobre, dobre. A... Okej, na górę. Tym razem nie w dół, co jest dziwne. No, najpierw może tędy. Amunicja, zajebiście. I jakaś szafeczka. Bardzo dobrze. Ale nic prócz surowców. No to go tutaj. Zabite dechami, ale które chyba się da te deski rozwalić, tak mówiąc szczerze. Ta jest. A to chyba mi się to przyda dopiero na później. Jakieś potężne łańcuchy. I ścianka. No i amunicja. Okej, to chyba tutaj właśnie rozwaliłem. Dokładnie. Idziemy dalej. Kurczę, grobowiec na zewnątrz? No dobra. Kolejna jakaś szkatułka.
Osmalone na brzegach. Co się stało z twoim właścicielem?
Pewnie nie żyje. Okej, jeszcze mogę sobie to ewentualnie to podpalić. Dobra. Jeden z trzech części strzelba. Tak czy tak idziemy dalej i chyba właśnie wchodzimy już tak pod skały, pod ziemię. Żegnam się z powierzchnią.
Jakieś fotele obrotowe? No nieźle, nieźle. Jest obóz też w sumie. Zalany skarbiec. Ja sobie, wiecie co, zapiszę to, albo później sobie to zapiszę jakoś w tym. Ulepszamy coś? Chyba nie. Zalany skarbiec. Trzeba zapamiętać.
To na pewno była część ośrodka badawczego.
Zapewne tak.
Czy zostali tu przysłani, żeby zbadać burzę? Zasilanie jest nadal włączone. Jak to możliwe?
Elektroliza? Chyba tak. Wydaje mi się, że to jest właśnie taki przyrząd, też w zasadzie no coś do elektrolizy.
Musi być jakaś droga przez wodę.
Najlepiej by było ją wyłączyć. Ha. Dobra, i chyba tutaj mam plan. Nie! Aha, dobra. Tylko no cóż, chciałem inaczej. A zobaczymy, jak coś stanie, jak wskoczę. Duże natężenie zabija człowieka. Dobra.
Musi być jakaś droga przez wodę.
Amunicja. O, maksymalna ilość. Tu nic nie ma, ale jest jakiś generator pieprzony. Chyba niekoniecznie działający. Ale w sumie, myślę, że chyba mogę wyłączyć aktualnie. Chociaż chyba nie mogę. Fuck. No to lipa. Zobaczmy coś. Nope. No na pewno gdzieś tutaj się muszę dostać. I wydaje mi się, że tą właśnie łódką muszę płynąć. Tylko jak sprawić, żeby ona płynęła? No schody to i to tyle ja wiem. Tam coś jest, sekunda. A to mi nic aktualnie nie dało, chociaż patrzcie, linka.
Cholera by ci wzięła. Nie, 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 nie. Bla, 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 bla. Zabiło ją to. Stwierdzam zgon. Bo elektroliza.
Musi być jakaś droga przez wodę.
No jakaś na pewno. Cholera jasna. Tamtędy? No w sumie, nie no, to też się świeci, co jest właśnie... A, patrzcie. Mam pewien pomysł. Trzeba to podczepić, wydaje mi się, że... Dobra. Mam już plan. To teraz spłonie. To teraz spłonie. No ja to teraz podciągnę. O, chyba się udało. Przecież liczyłem, że podciągnę to jeszcze bardziej. Na szczęście się da. A jeszcze bardziej? Dawaj, chodź jeszcze dalej. Chyba już wystarczy. I teraz wartałoby to znowu ściągnąć w dół. Dawaj, dawaj! Jest, udało się. Udało się. Z tym, że cholerka. Jak tam teraz wejść na schody? O fucking shit. Ale przypał.
Ach, musi być jakiś sposób, żeby bezpiecznie przejść przez wodę.
No dobra, ty kobieto, okej, ale... Ale się chyba wkopałem właśnie. Jakie to jest durne. <clears throat> No tam na pewno nie mogę wejść na górę. Wróćmy jeszcze na chwilę tutaj.
Dobra. Jeszcze podciągnijmy raz. Oraz dla bezpieczeństwa na razie. I lecimy, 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 lecimy. Dobra. No tam się muszę dostać, tak? Tam właśnie tam. I tam jest już końcówka. Cholera jasna. Chodź tutaj, głupia łódko. Już w sumie może zdążę tam przejść? Nie, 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 nie ma głupich. A jeszcze cholera się źle ułożyła, no. Na chwilę trzeba wyłączyć. Już mogłem w ogóle tego nie włączać, tak się zastanawiam, czy ja dobrze... O fuck, tu też nie da tak ładnie wyskoczę, a później wskoczyć. No nic. Im więcej będę mieć czasu na przejście, tym lepiej. Więc kierujmy ją maksymalnie w tamtą właśnie stronę. Bo moim planem jest przejść tam, po tej wodzie. No i zobaczymy. Ile mam na przykład sekund. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 sekund, dobra. Czy tam 5 jakichś tam jednostek odliczania. Uwaga, ryzyko cholerne. Dawaj, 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 dawaj. Jezu, nie zdążę. Nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans. Nawet do połowy drogi nie doszedłem. Dobra, już jestem i już wiem, jak to trzeba zrobić. Okazuje się, że fail życia, bo no byłem blisko rozwiązania. Na pewno trzeba łódkę przesuwać. Trzeba ją przesunąć właśnie pod tą elektrodę. Pod tą elektrodę, tak żeby ona znowu nie wpadła do wody. Pierwsze co, muszę się przedostać tam, gdzie byłem. Czyli sobie mogę sobie paść, ale już dobra. I skapnąłem się też od razu, że burza idzie. <laughs> Grzmi jak jasna cholera. Ale no cóż, nie słyszałem. I słyszałem, że ktoś do mnie teraz puka, w ogóle dzwoni do drzwi, ja pindole. Aż jestem ciekaw, kto to, a gra jest tak głośna, że tego nie jestem w stanie usłyszeć. A, spoko, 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 nieważne.
No i okej. Podsuwamy. I szybciutko. Dawaj, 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 dawaj. Udało się? Udało się. Zajebiście. Zajebiście. Dokładnie o to chodziło. Dokładnie o to chodziło. Także dzisiaj chyba jeszcze już na Endurance nie pójdę, bo aktualnie no zaczyna dość ładnie grzmieć.
Magazyn. Artefakty ze starożytnego grobowca.
Także będę chciał skończyć odcinek.
Czego oni szukali?
Więc będzie... Aha! Patrzcie. O yeah! Dobra. Zalany grobowiec ukończono. Good. No to mogę wyjść. To można już wychodzić. Tam było chyba 14 minut, tutaj dwie. No jeszcze niby krótko jest. Dobra, wyjdziemy. Najwyżej dojdę do jakiegoś tam pewnego momentu. W sumie chmury to ja wam powiem, że tutaj u siebie nie widzę. Cholera, tędy czy tędy. A chmury to ja u siebie za bardzo nie widzę, ale jak teraz właśnie patrzyłem sobie w poradniku, to ładnie hukło. Gdzieś ładnie zagrzmiało. Oj, nie tędy, stop, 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 tędy będzie bliżej. O fuck. No, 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 yeah. Przedtem nie doskoczę. Doskoczyłem, dobrze. Już mewy są, także jestem blisko. Okej, jest wyjście. Czyli lecimy dalej. Aha, okej. Lecę dalej, tędy czy tędy. Tutaj też niby coś jest, ale tu będzie pewnie jakaś fajna skrytka. Typu jakaś skrzynka. Coś w tym stylu. Chociaż nawet nie, chociaż dobra, jest skrzynka. I po skrzynce. I co, teraz się mam tam wrócić? Oj, to nie było warte.
To się nie świeci, ale tu jest akurat... Tędy się można wspiąć. Oj, na tym wspinaniu tutaj to też bym polemizował. Bo ja tutaj w ogóle nie mogę skoczyć. Ech. I po co mnie tutaj przywiało, no? A co to tutaj takie? Dobra, pierwszy raz takie coś widziałem w ogóle. A tutaj widzę, że lecimy. Widzę, że rozbieg w ogóle był zbędny w tym momencie. No panie
Cholera, jeszcze nie mogę tego zrobić.
What? Aha. A, tutaj. Udało się. A teraz?
Muszę znaleźć coś mocniejszego.
Dobra. No to szukamy czegoś mocniejszego. Ciekawe, ile osób na dobra uznało, że już koniec odcinka. No, jest książeczka jakaś.
Słoneczna
Słoneczna Królowa, Jezu. Już ta babka powoli mnie zaczyna irytować. Słoneczna Królowa. Bunkier na ścianie klifu. Bunkier. Jakoś teraz grzmotu już nie słyszałem. O, niebo się przejaśnia. Także nie jest tak źle. Widok na bunkier.
Endurance. Rozbierają okręt na kawałki.
A on tam poszedł sobie, no dobra, okej. Ten Alex. Cały. Gdzie ona trzyma tyle tej liny, no? Gdzieś na pewno.
Wow, wow, wow. Było blisko już upadku. Czy te rurki się nie rozpindolą, no? Przecież to się ledwo trzyma. Jest tak zardzewiałe, że Boże. Wow, jakie działo w ogóle. Skrzyneczka. Ale spod tego działa to ja się chyba z wami pożegnam. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym już pewnie sobie dotrę do Endurance. Jeszcze zobaczymy, co tutaj ewentualnie jest. Dobra, to załatwimy sprawę w następnym odcinku. To byłoby na tyle, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Pamiętajcie o łapce do góry, jeżeli wam się odcinek podobał, o subskrypcji, jeżeli chcecie otrzymywać odcinki na bieżąco, no i o komentarzu, żeby wyrazić opinię. Także pozdrawiam was bardzo serdecznie, pa pa!